Siemanko widzowie, z tej strony Arbuzik Gaming. Ja chciałem was dzisiaj przywitać w Robloxie oczywiście. Tak, wiem, że obiecałem. Pisaliście mi nawet w komentarzach, że Doorsy wygrały oczywiście. Ja bardzo wam dziękuję za dobicie 200 subskrypcji. Wiecie, co robić. Ja już nie przedłużam. Będę wchodził w Doorsy oczywiście. I dzisiaj zagramy sobie solo oczywiście. I dziękuję za dobicie tych. Oczywiście, jak widzicie, ja dużo gram, nic nie dokupywałem. I dzisiejszy challenge to może przejść Doors, ale nie wiem. Więc jak gdyby postaram się, ja jestem oczywiście dobry w Doorsy, tak do setnych drzwi już doszedłem, ale nie umiem przejść tej figury ostatniej. Dobra, my sobie pomijamy, niczego nie kupuję, bo ja, widzowie, nigdy nie mam takiego natręctwa, żeby coś kupić. Ja tylko w jakieś specjalne momenty kupuję. Wiecie, to jest takie... Wiecie, po prostu... Oczywiście Super Hard Moda wtedy nie nagrywałem, bo nie wpadłem na taki pomysł. Muszę sobie podgłośnić troszkę. I nie mam, widzowie, jakichś najlepszych ustawień. Tylko wiecie, takie sobie. Czasami mam takie, czasami mam inne. Jezu, myślałem, że to już była ta zapalniczka, widzowie. Przydałaby się. Dobra, do piwniczki. Ogólnie, jeżeli chcecie, żebym nagrał odcinek z Pet Simulator X. Leci?
O! Widzowie, napiszcie mi w komentarzu, czy Timothy może być w tym skrzyni, czy może być. Nie wierzę, widzowie, no. Scam. Ja ogólnie, widzowie, ustawiłem sobie takiego manuala. Ogólnie ja grałem w Doorsy, ale nie tak często. Teraz nagrywam dla was odcinek, bo Jezu! 17, dobra. 18. 19. Jak coś lagowało. O kurna, widzowie. Uwaga. Nie gadaj, że to jest dobra, nie. Wchodzimy i tak. Dobra, dupa nie było. Ogólnie widzowie, dajcie znać w komentarzach, jak wy nazywacie tego potwora, co stawia fałszywe drzwi. Ja go nazywam dupa, bo zawsze mi tak się kojarzy. Jak wyświetlają się te napisy po angielsku, to piszę dupe. Moi koledzy mówią na niego dupa. Ej, widzowie, widzieliście tą skrzynię, co tam była z tego? Z tymi? Ogólnie. To posłuchajcie, to wiecie co? To może teraz się wrócimy i wiecie. I teraz zrobimy ogólnie to, <laughs> żeby to otworzyć. O, leci. Leci. Jezu. Kapkę chillu. 24. Nie! Widzowie, czy to jest serio ten pokój? 24.
Tak. 25, tak? O, skrzyneczka. I zapalniczka, lol. Nie, dobra. Tu coś jest. Czy ja miałem syta? Ogólnie ja zawsze, widzowie, gram bez słuchawek. I ogólnie, widzowie, widzieliście te nowe ceny u Jeffa? Szczerze, inflacja też go, wiecie, dopadła. Ogólnie pierwszy raz gram, bo zrobiłem sobie taką przerwę od Doorsów. Grałem w Fortnite'a często, żeby powbijać sobie, wiecie, ten karnet. Ogólnie, jak pisaliście mi, żebym przyjął, słuchajcie, to do mnie piszcie swoje niki. Ani, bo ja was nie będę dodawał. Tak wiecie. Nie gadaj. Nie. 29. Ja pierdzielę. Dobra, Seek Run. Mam nadzieję, że go przejdę. Widzowie, co to było? Ja ogólnie, widzowie, miałem halta przed figurą. Czemu mi to tak zacina teraz?
Dobra, mam. Mam kluczyk. Lecimy, widzowie. 38, tak? Yep. Dobra, 38. O, skrzyneczka. Widzowie, mieliście taką sytuację, że man zamrugał raz na tym długim pokoju? Ogólnie ja tak nigdy nie miałem. O Jezu! No nie gadaj, nie. O nie. O nie. A mieliście kiedyś Jacka, widzowie? Ja miałem. I mam teraz osiągnięcie Poznaj Jack. 46. Ogólnie te drzwi zawsze się tak otwierają, nie wiadomo kiedy. Boję się tych drzwi. Nawet się, widzowie, nie przestraszyłem. Uwierzcie mi, zobaczyłem go. 46. Matko Boska, proszę. Dobra. 47, tak? Nie jestem takim debilem, żeby wpaść. Dobra, teraz będzie figura.
I co jest? Nie ma tych mebli. Będzie glitch. Dobra, nie ma glitcha, lol. Ogólnie widzowie, ja chyba dednę od figury, bo coś mi się tak zdaje. Gdzie te książki są? O kurna. Idź. Idź ode mnie. Idź ode mnie. Idź ode mnie. Tutaj? Nie, tu idzie. Nie da się, widzowie. A! Nie! Mówiłem, widzowie! On tu idzie. A, no niestety, widzowie. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dziękuję oczywiście za 200 subskrypcji. Kolejny odcinek w piątek, sobotę albo niedzielę. Nie wiadomo jak będzie. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i